Hello! Dzisiaj tynkujemy. Pan Jan do mnie właśnie zmierza. I przy okazji taki teścik kupiłem Sony A6000. Sprawdzimy. Tak będę zmieniał kadry i ujęcia i zobaczymy, jak to działa. Testowałem dzisiaj troszkę tą kamerę. Urywki będziecie mogli zobaczyć na przykład teraz. Tutaj pan Jan uzupełnia braki w zaprawie, ponieważ musimy całe te pomieszczenie, w którym teraz jestem, w tym całym pomieszczeniu trzeba ponownie uzupełnić zaprawę, ponieważ w czasach, gdy było to budowane, to stosowało się wapno z piaskiem i cementowo-wapienne zaprawy były bardzo rzadkie. Pan Jan dokończył obrabianie tej wnęki, będzie zaraz montowane tutaj okno. Okno już tutaj sobie stoi. Okno drewniane, 78 na 96 wysokości. Też dlatego, że testuję dzisiaj ten aparat, ten drugi, i robię nimi filmy, to też zmieniłem jakość zmniejszyłem jakość do Full HD, nie będzie 4K. Tak wygląda okno obrobione, bardzo ładne. To jeszcze czekam dzisiaj na drewno. Będzie dzisiaj transport zarówno belek dębowych do podwaliny, jak i też kilku belek do wymiany, które trzeba natychmiast wymienić. No i ogólnie jakiegoś tam jeszcze, a i desek do stropowych. No, to chyba wszystko z tego. Jeszcze zobaczycie kilka ujęć, jak będziemy rozładowywać drewno. To jest dębowa podwalina. To jest kurde tak ciężkie, że to jest po prostu... Ja nie wiem, jak ja to będę wsadzał pod dom. Jasiek, mów, jak to zrobić.